Dobra, dzisiaj krótko, szybko i na temat. A mianowicie ludzie w dzisiejszych czasach potrzebują lidera, więc tym liderem powinieneś być ty. I dam ci przykład z życia codziennego, na przykład chciałbyś wyjść z kimś, no to często bardzo ludzie nie chcą wyjść z inicjatywą, bo to jest jakiś problem, więc ty powinieneś organizować wszystkie wyjścia i być takim liderem. I na przykład, nie wiem, nie masz planów na wakacje, to uwierz mi, nikt pierwszy ci wyjazdu nie zaproponuje. A jak ty byś to przemyślał, zrobił wyjazd, to nagle by się okazało, żebyś miał wyjazd. I ludzie potrzebują takiego przywódcy, lidera. I to się tyczy bardzo dużej ilości spraw. Jeżeli sobie to przeanalizujesz, to to się bardzo często sprawdza. Więc bądź liderem, bądź tym, co organizuje. I tak, dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz. No i do następnego.